Cześć, dzisiejszy film będzie dość krótki i będzie to omówienie pluginu, który jest obecnie darmowy, a mianowicie M L C S zero sto od Bogren Digital. Zapraszam. Wtyczki typu One Knob od Bogrena są dosyć popularne i w największym skrócie jest to coś takiego, że macie wzmacniacz, pokrętło gain, dwie symulacje paczek, booster i bramkę szumów. Oraz tuner, który działa po prostu no, jak tuner, nie? Możecie się nastroić. W intrze użyłem mojego własnego I R-a, którego możecie mogli ściągnąć, jak wejdziecie w opis, ale na dobrą sprawę są tutaj dwie paczki dołączone. Jest to Modern Cab, Vintage Cab. Możecie ładować swoje impulsy oraz możecie też używać wtyczki bez paczki i władować sobie impulsy innym programem. Co do ustawień nie ma tu nic specjalnego, w zasadzie macie D S P Quality, raczej bym sugerował dać wam high i tyle. Ok, więc zobaczmy, jak to brzmi. Jest to taki clean, powiedzmy, powiedziałbym edge of breakup można by nazwać. Można tu ustawić cleana zupełnego, ale szczerze mówiąc dla mnie jest taki, no nie po to został stworzony ten plugin, żeby grać na cleanie raczej w większości. Gain na godzinę dwunastą i zobaczmy, jak to brzmi. Druga paczka, vintage. Ok, dodamy teraz booster. Zmienimy paczkę. I na dobrą sprawę według mnie taki sweet spot, jak chodzi o ten wzmacniacz, to jest mniej więcej w tym rejonie gain, Modern Cab z boosterem. No i brzmi to wtedy już troszkę bardziej tak jak w założeniu. Ok, i zmieńmy sobie jeszcze dla testu na mój I R, który jak mówiłem będzie w opisie, będziecie mogli sobie go ściągnąć. A brzmi on tak. Apka ma opcję standalone, ale jest też możliwość użycia jej w D A W-ie. No i w tym wypadku pokażę wam, jakby to brzmiało na przykład z darmowym delayem Nembrini i z moim I R-em.
Dzięki za oglądanie, ściągajcie plugin póki możecie, ponieważ jest to limitowana oferta, a co do reszty zapraszam Was do subskrybowania kanału i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!